Witam Was, kochani, bardzo serdecznie na kolejnej łagiewnickiej 22, na niezwykłej 22, bo w tym miesiącu świętujemy 110. urodziny siostry Faustyny. Nasz program łagiewnnickich 22 zawsze jest taki sam, przynajmniej tak samo zaczynamy. Będzie konferencja, po konferencji adoracja, tylko że dzisiejszą adorację zakończymy troszkę szybciej. Po błogosławieństwie Najświętszym Sakramentem, po błogosławieństwie, które otrzymamy od Pana Jezusa, będzie moment takiego szczególnego spotkania z siostrą Faustyną, ucałowanie jej relikwii. Naszym gościem specjalnym dzisiaj jest ojciec Łukasz Buksa, franciszkanin, duszpasterz młodzieży, muzyk, wspaniały muzyk. To się okaże w drugiej części naszego spotkania, sami będziecie mogli tego doświadczyć. Ale to, co tak dla mnie jest takie najszczególniejsze, a tak bardzo zwyczajne, to jest po prostu wierzący kapłan, wspaniały, dobry, Boży człowiek. I cieszymy się bardzo, że może być tu z nami dzisiaj. A on o swojej relacji z siostrą Faustyną może sam coś zechce wam powiedzieć. Też nie jest ona standardowa, znacznie ponadprzeciętną się wybija. Raz jeszcze witam serdecznie, cieszę się waszą obecnością i zapraszam ojca Łukasza do nas, aby podzielił się z nami słowem, aby nas rozgrzał nasze serca i poprowadził nas przez ten dzisiejszy wieczór. Witamy serdecznie, ojcze.
Chciałbym rozpocząć to dzisiejsze spotkanie od tego, abyśmy doświadczyli pewnej rzeczywistości, która nas tutaj gromadzi. Bo zostałem poproszony o to, aby ukazać Faustynę jako ta, która pokazuje nam drogę do tego, jak osiągnąć szczęście. Ja się w ogóle zastanawiam, po co mówić tą konferencję, bo gdy popatrzymy na fronton kościoła, to Pan Jezus powiedział do Faustyny, jeżeli chcesz okazać mi radość, to mów o miłosierdziu Bożym. No to jeżeli chcecie doświadczyć radości, to powiedzmy o miłosierdziu Bożym. Także teraz proszę Ciebie, obróć się w prawą stronę, w lewą stronę i powiedz do swojego brata i swojej siostry w wierze takie słowa. Miłosierny jest Pan. 3, 4. Miłosierny jest Pan.
<laughs> Jeszcze mocniej. Miłosierny jest Pan. Miłosierny jest Pan. Już Pan Jezus to powiedział. No i moglibyśmy na tym skończyć tę konferencję i powiedzieć, no tak, Panie, dziękujemy Ci za tę radość, którąśmy tutaj już doświadczyli. Ale nie pozbędę was tej możliwości, abym wam trochę pozawracał głowę przez około najbliższych 20 paru minut. Każdy z nas jest człowiekiem w drodze. I każdy z nas ma jakąś drogę, którą przemierza. Nie ma człowieka, który został pozbawiony jakiejś drogi życia. Niejednokrotnie każdy z nas może się pozbyć tej drogi życia, ale każdy z nas jakąś tą drogę przemierza. I popatrzmy teraz na moment na tą drogę. Kogo dzisiaj spotkałeś? Jakie słowa dzisiaj do ciebie zostały skierowane? Może ktoś cię popchnął barkiem, bo się gdzieś śpieszył. Może ktoś popatrzył na ciebie w taki sposób, że aż się przestraszyłeś, a może ktoś powiedział ci takie słowo, że chciałeś skakać z radości. Jak wyglądała droga twojego życia w dniu dzisiejszym? Jak wyglądała wczoraj, jak wyglądała rok temu? Dlaczego cię o to pytam? Bo na tej drodze mamy jeden konkretny cel jako ludzie wierzący. Jaki? No to osiągnięcie szczęścia wiecznego. I tyle, ile masz lat, to tyle już dni, tyle roków przeżyłeś. I tyle już miałeś możliwości do tego, żeby pogłębić tę prawdę o szczęściu. Ja sobie dzisiaj uświadomiłem, że Faustyna, uwaga, to będzie mocne, którą kocham, którą uważam za swoją dziewczynę, bo każdy facet musi mieć kobietę. No ktoś może się poczuć zgorszony, ale ojciec Jan Góra kiedyś powiedział do mnie, młodego kleryka, nowicjusza, przepraszam, że każdy facet musi mieć kobietę, a nam zakonnikom przystoi mieć jakąś świętą. No ja mam świętą Faustynę za kobietę. I my jesteśmy takimi, wiecie, jubilatami, bo ja mam 33 lata, Faustyna dzisiaj obchodzi 110. urodziny, a zmarła będąc w moim wieku. No i chciałbym na przykładzie jej życia pokazać, co robić, aby osiągnąć drogę do szczęścia. Lecz zanim przejdziemy do odkrywania tej drogi szczęścia, to chcę ci powiedzieć jeszcze jedną rzecz. Że na tej drodze, na której jesteśmy, Bóg nie zostawia nas samych. Braci i siostry, Bóg daje ci konkretne znaki, drogowskazy. I dzisiaj chciałbym zapoznać się z metodą drogi mistrzyni, która nas tutaj gromadzi, czyli świętej Faustyny. Ona w swoim dzienniczku tak powiedziała.
W pewnym dniu ujrzałam dwie drogi. Jedna droga szeroka, wysypana piaskiem i kwiatami, pełna radości, muzyki, różnych przyjemności. Ludzie szli tą drogą, tańcząc i bawiąc się, dochodzili do końca, nie spostrzegając, że już jest koniec. Ale na końcu tej drogi była straszna przepaść, czyli otchłań piekielna. Dusze te na oślep wpadały tę przepaść, jak szły, tak i wpadały. A była ich tak wielka liczba, że nie można było ich zliczyć. I widziałam drugą drogę, a raczej ścieżkę, bo była wąska i zasłana cierpieniem i kamienista. A ludzie, którzy nią szli, ze łzami w oczach i różne boleści były ich udziałem. Jedni padali na te kamienie, ale zaraz powstawali i szli dalej, a w końcu, na końcu drogi był wspaniały ogród przepełniony wszelkim rodzajem szczęścia i wchodziły tam te wszystkie dusze. Zaraz w pierwszym momencie zapominały o swych cierpieniach. Mocne, prawda? Ale czy te słowa Faustyny nie są odzwierciedleniem tych dwóch dróg, które dzisiaj spotykamy na drodze naszego życia? Zobacz. Te dwie drogi łączy jedna rzecz. Moja osoba i też mój akt, który ja podejmuję, wybierając ją. Albo wybiorę drogę łatwą, albo wybiorę drogę trudną. Jak wygląda ta droga łatwa? Jakże ona jest nam bliska współczesnym tego świata? Przecież dzisiaj jest sobota, większość z was mogła pójść gdzieś tam, poszaleć na Krakowie, ale wy woleliście przyjść tutaj i chwała Panu. Ale wiele osób decyduje zupełnie inaczej. Wiele osób korzysta z przyjemności, które oferuje im świat. Wiele osób kieruje się tylko stale rosnącym i rozwijającym się pożądaniem. Wiele osób wybiera tylko i wyłącznie to chwilowe szczęście. I uwaga, trzeba sobie jasno uświadomić, że jest to gra złego, aby wypaczyć, zachęcić ludzi do korzystania tylko z przyjemności, zapominając o tym, co jest ważne, zapominając o tym, co jest istotne w naszym życiu, o tym, co tak naprawdę nadaje naszemu życiu sens. Do czego prowadzi ta droga? Do uczucia, którego się bardzo, ale to bardzo boimy. Ona prowadzi do wiecznej tęsknoty, do rozdartego serca, do poranionego serca, do rozdartego serca. Jaka jest ta druga droga, którą daje nam Faustyna?
Przejawia się ona w cierpieniu, które nas kształtuje, hartuje, umacnia, uwaga, oczyszcza, uwalnia od egoizmu. Jest to droga niełatwa, pełna wyzwań, pełna zmagań, wyrzeczeń, postanowień, powstań z upadków, powrotów. Ale co jest na końcu tej drogi? Jeszcze raz pozwolę sobie zapytać i powiedzieć. Na końcu tej drogi jest ogród, który jest przepełniony wszelkim rodzajem szczęścia. Przecież dziś coraz częściej stawiamy sobie wyzwania, cele, zadania do realizacji. I ile nas to kosztuje wysiłku. Ale czy tak samo jak stawiamy cele dotyczące codzienności, to takie cele stawiamy sobie względem wieczności, życia wiecznego? Przecież doskonale wiemy, co trzeba zrobić, aby jeszcze trochę tam kilo zrzucić, o, jakiś cel sobie postawię, ja tutaj to zrobię. A czy taki cel stawiamy sobie w perspektywie życia wiecznego? Pamiętaj, bracie, jak i w pierwszym, tak i w drugim przypadku to, co łączy te dwie drogi, to jest moja wolna wola. I nie kieruj się chwilowym pragnieniem. Nie kieruj się taką namiastką szczęścia, która chociaż tylko na chwilę ma sprawić szczęście w twoim życiu. Ale niech ta droga i ten wybór drogi sprawi, że będziemy się przybliżać do szczęścia wiecznego. To ktoś może postawić zatem pytanie, to przepraszam, to katolik, chrześcijanin nie może się cieszyć, nie może być szczęśliwy? No przecież przed chwilą żeście doświadczyli szczęścia. Lecz cierpienie jest wpisane w nasze życie. Wiele osób ucieka, wiele osób rezygnuje, wiele osób chce odwrócić się od cierpienia. Faustyna nam pokazuje, jeżeli będziemy wierni Bogu, wierni temu, do czego nas powołuje, to damy radę. Popatrzmy na naszą codzienność, jaka ona jest na tej drodze. Każdego z nas, i sióstr zakonnych, i zakonników, księży, kapłanów, i was, ludzi pracy, studentów, młodzieży. Niejednokrotnie towarzyszy nam taka cecha, że my chcemy się pokazać i stwierdzić, a niech cały świat zobaczy, jaki to ja jestem wspaniały i wspaniała. Młodzież by to nazwała takim słowem błyszczeć, być na pierwszym miejscu. Często kariera na przykład, chęć bycia zauważonym, docenionym, determinuje wszystkie moje siły i ukierunkowuje na to, co niby ma mi dać szczęście.
A w rzeczywistości tak naprawdę, zaślepiając tą prawdziwą wizję szczęścia, zapominamy o tym wszystkim, co jest dookoła. Jak piękny jest świat. Jakie piękno znajduje się w zasięgu mojego wzroku. I to, co mi przesłania ten świat, w którym się znajduję, to jest, uwaga, wizja moich egoistycznych pragnień. Moje egoistyczne pragnienie, moje. To jest również rozmiłowanie na przykład w rzeczach nowoczesnych, w gadżetach, w superakcjach, w jakichś tam znajomościach, bo ktoś mi mówi, jak to będziesz miał, to będzie, zobaczysz, jaki będziesz szczęśliwy. Pocieszę cię. Jedyne pragnienie jesteśmy w stanie zaspokoić i to pragnienie ma fenomen, bo ono się nieustannie pogłębia. To pragnienie doświadczenia miłości Boga. A wszystkie pozostałe pragnienia, uwaga, będą rodzić kolejne pragnienia. No przypatrzcie się swojemu życiu. Pragnęliście jakiejś tam rzeczy, zdobyliście ją, nagle się pojawia kolejna. A Bóg, jeżeli ktoś wejdzie w nim naprawdę, z nim naprawdę w głęboką relację, taką jak ukazuje nam Faustyna, to nieustannie się to pogłębia. To jest fenomen. Ty się jeszcze bardziej zanurzasz, taki jaki jesteś w tej miłości Boga. Co na to Faustyna? Żeby moje słowa były poparte jej słowami. Nie szukam szczęścia poza wnętrzem, w którym przebywa Bóg. Nim żyje moja dusza milcząca, a to świadome życie Boga w mej duszy jest mi źródłem szczęścia i mocy. Nie szukam szczęścia poza głębią swej duszy, w której mieszka Bóg. Jestem tego świadoma. Świat, w którym przeżywamy drogę naszego życia i dążymy do osiągnięcia szczęścia poprzez współczesne realia, bardzo zamyka nas w kręgu naszych indywidualnych potrzeb, które często wydaje nam się, jeśli zaspokoimy, to uspokoją nas. Do czego to doprowadza? Jeżeli skupisz swoją uwagę tylko i wyłącznie na tym pragnieniu, do tego, że ty zamykasz się w sobie i ograniczasz się na innych ludzi i stajesz się po prostu człowiekiem, który myśli tylko o sobie.
A prawdziwym szczęściem, które pokazuje nam tutaj, w tym dniu dzisiejszym, w tym wieczerniku, Faustyna, jest to, które ty możesz dać drugiemu człowiekowi, którym się możesz podzielić. I zarazem zadaję ci pytanie teraz. W jaki sposób podzieliłeś się szczęściem, którego doświadczasz z drugim człowiekiem, z którym idziesz przez życie? I co na to Faustyna? Pragnę się tym szczęściem podzielić ze wszystkimi ludźmi, nie mogę zamykać tego szczęścia we własnym tylko sercu, bo płomienie jego palą mnie i rozsadzają mi piersi i wnętrzności moje. Wow! Dlaczego niejednokrotnie my nie dzielimy się tym szczęściem? No bo my nie rozumiemy, jaką ono ma wielką moc. My go nie poznajemy. Ba, my się nim nie zachwycamy. Jeśli wejdziemy na tę relację i tę drogę, którą pokazuje nam Faustyna, to będziemy doświadczać tego, co Faustyna. Że będziemy chcieli mówić całemu światu o tym szczęściu. Pamiętaj, braci i siostrą, dziel się każdą chwilą szczęścia. Szczęście ofiarowywane i przekazywane drugiemu człowiekowi powróci do ciebie. Od czego zacząć? Od najprostszego okazania go drugiemu człowiekowi, który jest obok ciebie, tu i teraz. Czy to w postaci szczerego uśmiechu, wypowiedzenia prostego słowa, którego może już dawno nie wypowiadałeś do swoich najbliższych. Dobrze, że jesteś, bądź cieszę się, że jesteś. I nie sprawi to nagle, że wszystkie problemy znikną. Wyleczone zostaną wszystkie choroby, zaprzestaną walczyć na wojnach, nikt już nie będzie ranił drugiego człowieka. Natomiast pojawi się pogłębiona świadomość obecności Boga. To wspaniałe uczucie, o którym mówi Faustyna. Posłuchajcie. Tym, czym będę żyć w wieczności, już zacznę teraz. Czyli doświadczysz nieba i radości już tutaj na ziemi. Jeżeli będziemy się dzielić szczęściem, to doświadczymy radości nieba już tutaj na ziemi. Jestem w szoku. Zatem spróbujmy tego doświadczyć. Powiedz do swojego brata i siostry w wierze, dobrze, że jesteś. Śmiało i doświadczmy radości, Zachęcam cię, braci i siostro, byśmy nieustannie dziękowali. Ojciec Święty Jan Paweł II powiedział, że kto dziękuje, ten dwa razy prosi. I co się zmieniło w twoim życiu? Zachęcam cię do tego, byśmy otwierali swoje serca i zanurzali je w niepojętych bezkresach miłosiernego Pana i Jemu oddawali całe swoje ja, takie jakie jest. Byśmy się Mu powierzali. Byśmy w Nim szukali wsparcia i siły do tego, by kroczyć tą drogą. I dziękuj za każdy przeżyty dzień, za każdą godzinę, za każdą minutę, za każdą chwilę. Ta droga nie jest łatwa, to doskonale o tym wiemy. Na tej drodze przychodzą zniechęcenia. Na tej drodze przychodzą wątpliwości, trudności. Ta droga niejednokrotnie wydaje nam się taką górą, której nie jesteśmy w stanie przejść. Faustynie też nie było łatwo. Już jest godzina 11 wieczór, pisze święta Faustyna. Wszystkie siostry już śpią w celach. Jedna moja dusza walczy i to z wielkim wysiłkiem. Kusiciel mówi mi dalej. Po co cię obchodzą inne dusze? Ty powinnaś się tylko za siebie modlić. Grzesznicy? Oni się nawrócą bez twoich modlitw. Widzę, że bardzo cierpisz w tej chwili. Ja ci dam jedną radę, od której zależeć będzie twoje szczęście. Nigdy nie mów o miłosierdziu Bożym, a szczególnie nie zachęcaj grzeszników do ufności w miłosierdzie Boże, bo im się należy sprawiedliwa kara. Druga rzecz, najważniejsza, to nie mów o tym, co się dzieje w duszy twojej spowiednikom, a szczególnie z tym ojcem nadzwyczajnym i z tym księdzem w Wilnie. Ja ich znam, kto oni są, więc chcę cię ostrzec przed nimi. Patrz, aby być dobrą zakonnicą wystarczy żyć tak jak wszystkie. Po co się narażasz na tyle trudności? Takie słowa diabeł powiedział do Faustyny, chcąc ją zniechęcić do tego, by ustała na drodze życia, na drodze do osiągnięcia szczęścia. Pewnie jesteśmy wszyscy zaskoczeni.
Pamiętajmy, zły doskonale wie, w co uderzyć i robi to w świetnym stylu. On będzie uderzał w nasze ambicje, w poczucie własnej wartości, będzie siał zamęt, będzie rozwiewał, rozpychał wszędzie, gdzie się tylko da wątpliwości. Będzie podpowiadał nie będzie nas mobilizował. <laughs> Lepiej rób tak jak wszyscy, przecież wszyscy tak żyją, po co się wychylasz? Będzie nas zniechęcał do jakiegokolwiek działania. I uwaga, i doskonale będzie wiedział, co ci podpowiedzieć do twojego ucha. I nie będzie cię targał za włosy. Nie będzie tobą talepał, tego nie rób. On tylko będzie podpowiadał ci, podszeptywał kolejne słowa, które będą jeszcze bardziej rozbudzały w tobie wątpliwości. W końcu staniesz przed konkretnym wyborem i powiesz, no w którą stronę dalej. Faustynie nie było łatwo. I w takich momentach bardzo cierpiała. Bardzo. Lecz jej wierność Jezusowi i połączenie cierpienia w drodze do osiągnięcia szczęścia sprawiły, że Bóg uczynił z niej mistrzynię realizacji planu naszego życia, czyli drogi do osiągnięcia szczęścia. Nam jest ciężko przyjąć cierpienie. Dotyka to płaszczyzny przebaczenia, wybaczenia. W momencie, kiedy mamy stanąć w obronie chociażby religii, w momencie, kiedy mamy zwrócić uwagę naszym najbliższym, że nie żyją według zasad wiary, w której zostaliśmy ochrzczeni. I tutaj dotykamy kolejnego bardzo ważnego aspektu, który jest nam potrzebny, aby zrozumieć drogę Faustyny do osiągnięcia szczęścia. I tym aspektem jest ufność. Jeśli zaufamy, tak jak Faustyna, to zrozumiemy, że Bóg nie zostawia nas samych i Bóg nam towarzyszy i jest wierny nam. I co na to dalej mówi Faustyna? Ufasz w miłosierdzie Boże, z którego tryska wszelkie życie? Jeżeli tak, to stajesz się szczęśliwym.
To ta ufność sprawia, że żyję pełnią życia, że czuję, i tu dalej dodaje Faustyna, że cała jestem Boża. Czuję, że jestem Jego dzieckiem, czuję, że jestem cała własnością Boga, doświadczam tego nawet w sposób fizycznie odczuwalny. Jestem zupełnie o to wszystko spokojna, mówi Faustyna, bo wiem, że rzeczą oblubieńca jest myśleć o mnie. Już kończę. Już jeszcze gadał. Jeżeli zaufamy na tej drodze do osiągnięcia tego szczęścia wiecznego, braci i siostro, to tym bardziej odkryjemy w nas tego, który nam towarzyszy. Co nam potrzeba do tego, aby poczuć szczęście, do tego, aby jeszcze bardziej zrozumieć ważność tej drogi, jeszcze bardziej zrozumieć i odkryć obecność Boga. Kilka rad od Faustyny. Pierwsza. Rzuć się bez nieopisane, w niewysłowione zdroje miłości Boga, aby odkryć prawdę, że Bóg cię kocha. Bóg cię kocha, człowieku. Druga rzecz. Święta Faustyna mówi: bądź spokojny, bo rzeczą oblubieńca jest myśleć o tobie. Bądź, człowieku, spokojny, czyli Faustyna zachęca cię do tego, byś nie myślał tylko o tym, że ty sam jesteś na tej drodze życia. Przestań się męczyć. Pozwól działać Bogu. Odkryj Jego obecność w tych wszystkich momentach. A czy to znaczy, że już w ogóle nic nie mam robić? Nie, ty masz z Nim współpracować. Tylko kiedy zazwyczaj człowiek zaczyna współpracować z Bogiem? No wtedy, kiedy tak przywali, kiedy już nikt nie pomoże i wtedy składam ręce, Boże pomóż, bo jak nie Ty, to kto? Jak trwoga, to do Pana. Nie słyszę. No. Trzecia rzecz. Co zrobić, żeby zrozumieć jeszcze bardziej to szczęście, którym cię Bóg obdarza. Życzę ci nieustannego zachwytu nad tą Bożą miłością, która sprawiła, że Jezus pokonał śmierć, która sprawiła, że Jezus przyszedł do Faustyny i powiedział i uczynił ją apostołką tego miłosierdzia i kazał mówić wszędzie, gdzie się tylko da, o tym, że Bóg jest miłosierny, Bóg jest dobry, Bóg jest wielki. I ostatnia rzecz.
Ale tutaj zanim ją wam powiem, to chcę zadać jedno pytanie. Chcecie poznać tę ostatnią rzecz? Tak czy nie? Tak czy nie? Uwaga. No trzeba tego chcieć. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.